Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy! Nazywam się Marek Lewicki. Mam czterdzieści jeden lat i całe życie wierzyłem, że kontrola to podstawa przetrwania. Najpierw w wojsku, później w branży zabezpieczeń cyfrowych. Wszystko da się przewidzieć, jeśli odpowiednio wcześnie zrozumiesz schematy, tak myślałem, dopóki nie zobaczyłem, jak ktoś rozrysowuje mój upadek na tablicy w moim własnym biurze. To był późny piątkowy wieczór. Wróciłem po zapomniany pendrive, ten z projektami klientów. Drzwi były lekko uchylone, światło przygaszone. Zatrzymałem się w korytarzu, kiedy usłyszałem głosy, najpierw znajomy śmiech mojej żony, Igi, potem spokojny ton Krzysztofa, mojego wspólnika. On nawet nie zorientuje się, kiedy go wyrzucą z zarządu, powiedział Krzysztof. Nie, jeśli zrobi to rada nadzorcza, a nie ja. Iga miała ten ton, który zawsze brzmiał profesjonalnie, zimno. A kiedy wszystko się wyjaśni, media będą po mojej stronie. Kobieta porzucona przez męża tyrana. Zamarłem. Krew mi zamarzła, ale głowa włączyła tryb analizy. Żadnych emocji. Nagranie, dowody, chronologia. Wszystko jak w operacji zwiadowczej. Wróciłem cicho na parking, uruchomiłem aplikację zdalnego dostępu do monitoringu. To, co usłyszałem później, potwierdziło najgorsze przypuszczenia. Iga i Krzysztof planowali przejąć spółkę, wypłacić fikcyjne należności na konta w Estonii, a potem złożyć pozew rozwodowy z zarzutami o przemoc psychiczną, żeby zabrać mi dzieci. Nie spałem przez trzy noce. Wszystko, co kochałem, zaczynało się rozsypywać, ale w tej rozsypce było coś znajomego. W wojsku mówili, nie panikuj, tylko zrozum teren. Więc rozrysowałem nową mapę. Znalazłem kontakty w branży finansowej, stare numery z czasów, gdy testowałem systemy zabezpieczeń bankowych. Zgłosiłem zgubę konta firmowego, a w rzeczywistości rozpocząłem śledzenie przelewów. Krzysztof był ostrożny, ale nie aż tak. Używał tej samej domeny e-mail do komunikacji z fikcyjnymi kontrahentami. Najtrudniej było patrzeć na Igę, gdy wciąż grała idealną żonę przy śniadaniu. Pytała, czy coś mnie martwi. Odpowiadałem, że praca. Kiedy podawała mi kawę, ręce mi drżały, nie z emocji, tylko z tłumionej koncentracji. Wiedziałem, że jeśli zrobię jeden ruch za wcześnie, wszystko przepadnie. Dwa tygodnie później dotarłem do czegoś większego.
W aktach jednej z firm Krzaków, na które Krzysztof przelewał środki, znalazłem nazwisko jej ojca, byłego posła, teraz lobbysty. Firma, w której formalnie doradzał, miała powiązania z fundacją, o której istnieniu nikt nie wiedział poza kilkoma ludźmi z branży. Zacząłem rozumieć, że nie chodziło tylko o pieniądze. Oni chcieli mnie wyeliminować całkowicie zawodowo, społecznie, prywatnie, żeby nikt nigdy nie uwierzył, że to oni kłamali. Pewnej nocy siedziałem przy biurku, włączony tylko jeden monitor, kiedy na ekranie pojawiło się powiadomienie o nowym logowaniu na firmowym koncie. I P wskazywało Warszawę, adres należał do kancelarii prawnej. Moje serce przyspieszyło, ale ręka pozostała stabilna. Zalogowałem się jako administrator, włączyłem nagrywanie sesji. Widziałem, jak ktoś kopiował nasze pliki kontraktowe. Potem pojawiło się nazwisko użytkownika, Iga Lewicka. To był moment, w którym coś się we mnie złamało i jednocześnie odbudowało. Nie czułem już bólu. Tylko chłodne skupienie. Nie zamierzałem się mścić. Zamierzałem wygrać. Nie spałem całą noc. Ekran laptopa pulsował bladym światłem, a na biurku piętrzyły się notatki, kopie maili, wydruki przelewów. Mój dawny odruch dokumentować każdy ruch przeciwnika wrócił z całą siłą. Wiedziałem, że to już nie była zwykła zdrada. To była operacja z precyzyjnym planem, w której ja byłem celem. Przez kilka dni udawałem, że nic się nie dzieje. Wysyłałem Ice kwiaty do pracy, chwaliłem nową fryzurę, nawet zaproponowałem wspólny weekend z dziećmi. Im bardziej wierzyła, że wciąż jestem naiwny, tym mniej ostrożna się stawała. A ja tymczasem zleciłem znajomemu informatykowi, dawnemu koledze z jednostki, by przeanalizował metadane z jej telefonu. Wynik przyszedł po czterdziestu ośmiu godzinach. Masz rację, Marek, napisał, ona nie tylko pisała z Krzysztofem. Jest jeszcze jeden numer. Należy do prawnika, który prowadził sprawę lobbysty jej ojca. Wtedy zaczęły łączyć mi się punkty. Zrozumiałem, że Iga i jej rodzina nie tylko chcieli mnie ograbić, chcieli, żebym zniknął. W papierach wyglądałbym na agresora, toksycznego męża, niezdolnego do opieki nad dziećmi. Po kilku miesiącach procesów miałbym opinię wariata, może nawet zarzuty o nękanie. Idealny sposób, by usunąć mnie z drogi i przejąć wszystko, co zbudowałem. Pamiętam tamtą noc, gdy siedziałem w garażu, obok stojącego motocykla, który kiedyś kupiliśmy razem. Patrzyłem na refleksy światła odbijające się od chromu i czułem, że to będzie wojna, ale nie taka jak na froncie. Wojna na dane, zeznania i wizerunek. Zacząłem szukać ich słabego punktu. I znalazłem go szybciej, niż się spodziewałem.
W archiwum miejskim, w sekcji wypadków sprzed lat, natrafiłem na dokumentację sprawy, którą pamiętałem mgliście z wiadomości. Śmierć młodej rodziny na drodze pod Otwockiem. Kierowca zbiegł, a śledztwo umorzono z braku dowodów. W notatkach technicznych figurował jednak stary model B M W, ten sam, którym kilka lat wcześniej jeździł brat Igi. To nie mogło być przypadkiem. Zamówiłem kopię akt i przekazałem znajomemu dziennikarzowi, nie podając nazwisk. Chciałem tylko, by sprawdził powiązania rodzinne i źródła nacisków na policję. Dwa dni później zadzwonił: Marek, nie wiem, w co ty się wpakowałeś, ale ten człowiek był nietrzeźwy. Zniknęły wyniki krwi, protokół z miejsca zdarzenia został przepisany. Ktoś to zamiótł pod dywan na bardzo wysokim szczeblu. Wtedy poczułem, że los sam podsunął mi broń. Nie planowałem jej użyć, nie od razu. Najpierw musiałem dopilnować, by wszyscy się odsłonili. Podczas kolacji, udając beztroskiego, zapytałem, a jak tam twój brat? Dalej pracuje w tej fundacji transportowej? Iga odłożyła widelec, odwróciła wzrok. Dlaczego pytasz? Tak po prostu. Ostatnio widziałem w wiadomościach coś o dawnych wypadkach drogowych. Nie odpowiedziała. Ale to krótkie zawahanie wystarczyło, bym wiedział, że trafiłem w punkt. Tydzień później odezwał się do mnie adwokat, chciał się spotkać w neutralnym miejscu w sprawie rozmów rozwodowych. Przyszedłem. On się uśmiechał, jakby wiedział, że już wygrał. Panie Marku, moja klientka pragnie zakończyć wszystko pokojowo. Jeśli przyjmie pan propozycję, propozycję? Przerwałem. A może pan najpierw zobaczy to? Podałem mu pendrive. Na nim pełne zestawienie przelewów, zrzuty ekranu z rozmów, pliki audio z rozmowy Igi i Krzysztofa. Gdy skończył czytać, jego twarz zrobiła się blada. To, to może zniszczyć kilka karier. Nie zamierzam niczego niszczyć, odpowiedziałem spokojnie. Chcę tylko prawdy i dzieci przy sobie. Wyszedłem, zostawiając go z danymi, które w każdej chwili mogły rozsadzić cały ich układ. Po raz pierwszy od miesięcy poczułem spokój. Wiedziałem, że to dopiero początek, ale tym razem to ja pisałem scenariusz. Nie pamiętam dokładnie, kiedy przestałem czuć gniew. Może wtedy, gdy zobaczyłem, że oni sami zaczynają się bać. Kiedy w oczach Igi po raz pierwszy pojawiło się coś, czego nie widziałem od lat, niepewność siebie, nie chłód, tylko lęk. Nie dzwoniła już z wyrzutami. Tego dnia po prostu napisała. Musimy porozmawiać. Sam na sam. Spotkaliśmy się w hotelowej restauracji przy Alejach Jerozolimskich. Tej samej, w której kiedyś świętowaliśmy jej awans. Teraz wyglądała jak cień kobiety, którą znałem, elegancka jak zawsze, ale z oczami pełnymi niepokoju. Na stole leżała koperta, w dłoni trzymała kieliszek, którego nawet nie dotknęła. Marek, proszę, zakończ to.
Nie rób z tego sprawy, zaczęła. Nie wiesz, ilu ludzi to może pociągnąć za sobą. Wiem, odpowiedziałem spokojnie. Ale wiesz też, że to nie ja ich tam wciągnąłem. Widziałem, jak zaciska usta. Była na granicy płaczu, ale nie pozwoliła sobie na to. Podała mi kopertę, dokumenty o wycofaniu pozwu, pełne zrzeczenie się udziałów w firmie. To wszystko, powiedziała. Chcę tylko, żebyś zatrzymał to dla siebie. Nie dla prasy, nie dla prokuratora. Oparłem się o krzesło, przyglądając jej się przez chwilę. Myślisz, że jeszcze zależy mi na zemście? Zapytałem. Nie. Chcę tylko, żebyście zrozumieli, jak wygląda prawda, kiedy nie można już jej kontrolować. Nie odpowiedziała. Patrzyła na mnie, jakby widziała kogoś, kogo nigdy nie poznała. Wstała, poprawiła płaszcz i wyszła bez pożegnania. W lustrze przy wyjściu zobaczyłem jej odbicie, wyprostowane, ale drżące. Kilka dni później wszystko potoczyło się jak efekt domina. Jej ojciec, były poseł, zrezygnował z działalności po ujawnieniu powiązań z fikcyjną fundacją. Matka, sędzia, wzięła urlop zdrowotny, z którego nigdy nie wróciła do pracy. A Krzysztof? Krzysztof uciekł z kraju. Zatrzymano go w Hiszpanii z fałszywymi dokumentami i tysiącami euro w gotówce. Nikt z nich nie wiedział, że ja sam nigdy nie wysłałem akt do mediów. Wystarczyło, że istniały. Wystarczyło, że prawda zaczęła krążyć, szeptana po korytarzach, kopiowana między ludźmi, którym kiedyś ufali. Kiedy kurz opadł, wróciłem do pracy. Biuro było puste, spokojne. Usiadłem przy biurku, włączyłem komputer, spojrzałem na swoje nazwisko na ekranie logowania. To ja zostałem. Nie bohater, nie ofiara, tylko ktoś, kto przestał się bać. Wieczorem wyszedłem na balkon. Warszawa była cicha, jakby i ona wiedziała, że to koniec. W kubku miałem zimną herbatę, w głowie dziwną pustkę. Nie zwycięstwo, nie ulga, po prostu cisza. I wtedy dotarło do mnie, że to właśnie o nią walczyłem przez te wszystkie miesiące. Nie o firmę. Nie o reputację. O ciszę, w której nikt już nie kłamie.